Witajcie, witajcie zakręceni przez wiatr. Dzisiaj pokażemy Wam kontroler do obsługi turbiny dziesięciokilowatowej, który już ma trzy stopnie hamowania. Pierwszy to jest P W M, tutaj do czterech i pół kilowata. Drugi etap to już jest zero-jedynkowo rezystor hamujący sześć kilowatów. Trzeci, ostatni, hamowanie definitywne dwanaście kilowatów. No i teraz dla przypomnienia, jak to wszystko działa. Yy, rozkręcimy sobie turbinkę. Yy, pierwszy i drugi stopień hamowania to jest tylko i wyłącznie sterowanie pracą turbiny. Trzeci stopień służy już tylko do definitywnego zatrzymania turbiny, żeby po prostu ją zatrzymać i stop. P W M już działa. Rozpoczyna się stopniowe hamowanie P W M-em. Jeśli to nie daje efektu, włączy się drugi stopień hamowania. I to przy normalnej pracy turbiny, gdzie turbina ma możliwość oddawania mocy. A teraz odłączymy możliwość turbinie oddawania prądu, czyli odłączamy sobie kabelki do inwertera i teraz wykonamy już, yy, takie doświadczenie, jak to zadziała, gdy tą turbinę będzie trzeba zatrzymać na amen. Pokażę tutaj P W M się rozkręca, rozkręca, rozkręca. Drugi, trzeci stopień hamowania. I teraz to będzie hamowało, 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 aż się zupełnie nam wyłączy, zatrzyma turbina, zrobi po prostu stop.
Rezystory będą obciążać turbinę, aż się zupełnie zatrzyma. Przez piętnaście minut będzie ona zatrzymana. Po piętnastu minutach wyruszy z powrotem swoją podróż po to, żeby sprawdzić, czy może już oddawać prąd. Jeżeli będzie mogła, będzie pracowała sobie dalej. Jeśli nie będzie mogła, no to po prostu ponownie się zatrzyma na kolejne piętnaście minut. To są właśnie guziczki, które sygnalizują, że mamy obydwa stopnie hamowania włączone. Ona jest w tej chwili zatrzymana. Dziękuję.